W czerwcu tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku rozegrała się jedna z kluczowych bitew powstania listopadowego. Mimo że jej znaczenie jest niepodważalne, to przez wielu historyków jest ona pomijana. W dzisiejszym materiale przedstawimy, jak doszło do bitwy pod Wilnem i jaki był jej przebieg. Zapraszamy. W listopadzie tysiąc osiemset trzydziestego roku wybuchło w Warszawie powstanie, które przekształciło się w regularną wojnę polsko-rosyjską. Na początku lutego tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku rosyjska armia czynna przekroczyła granice Królestwa Polskiego i ruszyła w kierunku Warszawy. Ofensywa ta zakończyła się krwawą bitwą pod Grochowem. Armia polska po kilkugodzinnym silnym oporze wycofała się do Warszawy. Rosyjski feldmarszałek Iwan Dybicz nie osiągnął swojego celu. Położenie, w jakim się znalazł, było trudne. Nie był w stanie zdobyć miasta, a jego wojska pozostawały na terenie zniszczonym wojną. Na wiosnę Armia Królestwa Polskiego wyszła z inicjatywą i pobiła na szosie brzeskiej szósty Korpus Piechoty. Operacja ta zakończyła się połowicznym sukcesem. Polacy nie opanowali Siedlec, lecz wyeliminowali z dalszej walki kilkanaście tysięcy carskich żołnierzy. Ustabilizowała się wtedy linia frontu. Naczelne dowództwo polskie przyjęło koncepcję kordonowej obrony linii Wisły z główną armią zajmującą pozycję w okolicach Kałuszyna. Stan ten trwał do dwunastego maja, kiedy armia polska w sile czterdziestu tysięcy żołnierzy ruszyła z nową ofensywą. Jak argumentował to naczelny wódz, generał Jan Skrzynecki, aby podać dłoń walczącej Litwie. Celem ataku był zajmujący pozycję między Łomżą i Zambrowem Korpus Gwardii Wielkiego Księcia Michała. Na stanowisku pozostawiono dywizję piechoty i korpus jazdy, które miały pozorować obecność całej armii. Dzięki temu generał Skrzynecki zyskał swobodę operacyjną, a Dybicz dopiero po tygodniu zorientował się w sytuacji i ruszył na ratunek gwardii, która stopniowo wycofywała się w kierunku Białegostoku. Po zajęciu Tykocina zarządzono jednak odwrót. Połączone siły Dybicza i gwardii dwudziestego szóstego maja zaatakowały siły polskie pod Ostrołęką.
Od głównej armii została przez to odcięta druga dywizja piechoty generała Antoniego Gielguda, która zajmowała wtedy Łomżę. Naczelne dowództwo stwierdziło, że w tej sytuacji dywizja ta ruszy na Litwę, aby wspomóc tamtejszych powstańców. Tym bardziej, że już siedemnastego maja został tam wysłany oddział kilkuset instruktorów pod dowództwem generała Dezyderego Chłapowskiego, aby szkolił litewskich powstańców. dwudziestego siódmego maja przybył do Gielguda ze swoim oddziałem generał Henryk Dębiński, pomysłodawca całej wyprawy. Zamierzał on całym korpusem udać się na Żmudź, oczekiwać tam transportu broni z Anglii i prowadzić małą wojnę w oparciu o duże kompleksy leśne. Pojawił się jednak problem. To Gielgud był dowódcą i to on teoretycznie decydował. Praktycznie jednak w sztabie zapanował chaos, a łagodny z charakteru Gielgud nie był w stanie zapanować nad stopniową demoralizacją i spadkiem dyscypliny w jego korpusie. Na wieść, że powierzono mu dowództwo tak ważnej wyprawy, miał powiedzieć: wolałbym z bagnetem w ręku przerzynać się przez całego Dybicza do Warszawy. Nie miał jednak wyboru. Rozkaz mówił wyraźnie, że musi wyruszyć na Litwę. Na jego szczęście w Łomży znajdowały się rosyjskie magazyny. Po przejęciu ich uzbroił w karabiny nielicznych w korpusie kosynierów. Oprócz tego zgromadził spore zapasy żywności i amunicji. Był więc dość dobrze przygotowany do nadchodzących działań. Mimo tego tak silna dywizja musiała w najbliższym czasie zdobyć podstawę operacyjną do dalszych działań. Generał Gielgud niezwłocznie zebrał oddziały i wymaszerował z miasta, aby oderwać się od Dybicza, który po bitwie ostrołęckiej mógł ruszyć w jego kierunku. W Grajewie dołączyły do niego mniejsze oddziały Wacława Sierakowskiego i Józefa Zaliwskiego. Teraz cały korpus liczył dwanaście tysięcy ludzi i dwadzieścia sześć dział. Przejście zagradzał mu jedynie stojący pod Rajgrodem kilkutysięczny oddział generała Ostensakena. Gielgud odniósł zwycięstwo, którego nie wykorzystał. Rosyjski dowódca zdołał wyprowadzić z bitwy całą swoją artylerię i część piechoty, a następnie wycofał się do Kowna. Na drodze do Wilna nie było już żadnych rosyjskich oddziałów. Kierunek był jednak inny. Gielgud zdał się na opinię swojego doradcy, Dębińskiego, którego celem była Żmudź. drugiego czerwca cały korpus stanął w Mariampolu. Nawiązano tu kontakt z powstańcami litewskimi, którzy zdali raport z obecnej sytuacji na Litwie i możliwości zajęcia Wilna.
Gielgud początkowo wyraził swoją aprobatę dla tego pomysłu, jednak ostatecznie ruszył na północ. Szóstego czerwca korpus przeszedł Niemen w rodzinnej miejscowości generała, w Giełgudyszkach. Tutaj dotarły do nich raporty operującego już od miesiąca na Litwie generała Chłapowskiego. Informował w nich o sile rosyjskiego garnizonu Wilna, który w tym czasie liczył osiem tysięcy ludzi. Gielgud włączył do swojego korpusu kilka tysięcy powstańców litewskich i zaczął z nich formować regularne pułki piechoty i kawalerii, co znacznie wzmocniło jego siły o ludzi dobrze znających te rejony. Wieść o zbliżaniu się regularnych wojsk polskich do Wilna przeraziła rosyjskie dowództwo. Wysłano rozkazy do wszystkich oddziałów stacjonujących na Litwie, aby jak najszybciej dotarły do miasta. Gubernator Chrapowicki rozważał nawet ewakuację i zniszczenie magazynów. Gielgud tymczasem zajął pozycję między Kiejdanami a Żytomierzem, a dziesiątego czerwca dołączył generał Chłapowski, który przekonał Gielguda do ataku na Wilno. Z dnia na dzień szanse na zdobycie miasta malały. Do Wilna przybywały wciąż nowe oddziały. Gielgud miał tą przewagę, że rosyjskie dowództwo na Litwie nie wiedziało, jakimi siłami rzeczywiście dysponuje. W końcu podjął decyzję o działaniu. Wysłał Chłapowskiego, aby zajął pozycję na południowy zachód od miasta, w okolicach Wzgórz Ponarskich, a Dębińskiego na Niemenczym. Spowodowało to kolejne konflikty w polskim dowództwie. Doszło do tego, że Dębiński zaproponował Chłapowskiemu pozbycie się Gielguda z armii i przekazanie mu dowództwa. Ten jednak przeciwstawił się takim planom i obu generałów opisał następująco. Z tymi dwoma trudno dojść do końca. Jeden jak wahadło nie wie, czego chce, a drugi zdaje się mieć w zanadrzu myśl opanowania dowództwa. Jako pierwszy przybył na miejsce Dębiński i już siedemnastego czerwca stoczył bój z wysłanymi przeciwko niemu trzema rosyjskimi kolumnami. W tym czasie Chłapowski zajął wyznaczone mu pozycje i oczekiwał przybycia głównych sił. Gielgud się jednak nie spieszył. Odebrał w tym czasie raporty o przybyciu do miasta nowych sił rosyjskich i widział na własne oczy przygotowania do obrony. Rosjanie wykarczowali las, aby mieć lepsze pole ostrzału dla artylerii i przygotowali okopy na wzgórzach. Do Chłapowskiego docierało już, że szansa na zdobycie miasta z dnia na dzień maleje i zaczął wątpić w sens ataku. Tymczasem w oddziale Gielguda doszło do buntu oficerów, którzy domagali się stanowczych działań. Widząc opieszałość swojego dowódcy, chcieli się go pozbyć i wyznaczyć kogoś nowego. Gielgud nie miał wyboru. Musiał jak najszybciej dotrzeć pod Wilno. Jedynie zwycięstwo mogło poprawić morale jego ludzi i przywrócić dyscyplinę.
Gielgud dotarł na pozycję osiemnastego czerwca i zaplanował atak na następny dzień. Oddział Dembińskiego wykluczył z walki. Wizja zdobycia historycznej stolicy Litwy napawała optymizmem. Innego zdania był jednak Chłapowski, który wiedział, że Rosjanie mają już przewagę liczebną i dobrą pozycję obronną. Gielgud pod Wilnem miał do dyspozycji jedenaście tysięcy ludzi i dwadzieścia osiem dział. Mimo że wszystkie podległe mu na Litwie oddziały liczyły prawie dwadzieścia tysięcy żołnierzy. Siły rosyjskie w Wilnie były dwukrotnie większe i posiadały pięćdziesiąt osiem dział. Na Ponarach zajęło pozycję siedemnaście tysięcy żołnierzy, reszta natomiast rozlokowana była w innych częściach miasta i obserwowała ruch Dembińskiego. Rosyjskie dowództwo było przerażone. Nikt nie chciał objąć komendy. Ostatecznie dowódcą obrony został generał Osten-Sacken, który trzy tygodnie wcześniej został pobity przez Gielguda pod Rajgrodem. Rosjanie nie wyszli z żadną inicjatywą, zajęli silne pozycje i oczekiwali natarcia. dziewiętnastego czerwca o godzinie dziewiątej rozpoczęła się bitwa. Od samego początku Gielgud nie panował nad sytuacją. Artyleria polska była rozstawiona plutonami na długim odcinku frontu, przez co nie mogła skupić ognia na jednym punkcie i wspierać piechoty, która ruszyła trzema kolumnami. W centrum siódmy pułk piechoty uderzył w kierunku kapliczki. Atak jednak załamał się pod ogniem rosyjskiej artylerii. Oficerowie uporządkowali szeregi i ponownie poprowadzili swoich ludzi na przeciwnika. Walka była dramatyczna. Osłabiony siódmy pułk musiał zejść z linii ognia i przesunął się w kierunku lewego skrzydła, przez co stracił łączność ze znajdującym się na prawym skrzydle Zaliwskim, który natomiast bez wsparcia artylerii atakował właśnie rosyjskie pozycje. Gielgud wiedział już, że nie ma szans na zdobycie miasta. Bitwa zamieniła się w serię pojedynczych starć. Tymczasem na polskim lewym skrzydle generał Roland prowadził sześć batalionów piechoty. Początkowo odniósł sukces, jednak silny ogień rosyjskiej artylerii z prawego skrzydła i centrum zmusił go do odwrotu. Załamany Gielgud zarządził odwrót. Mimo porażki Chłapowski, jako jeden z nielicznych, zachował zimną krew i osłaniał wycofujące się oddziały. W pościg ruszyła rosyjska kawaleria, jednak jej działania miały bardzo ograniczony charakter i szybko wróciła do miasta, nie mając pojęcia o rzeczywistych siłach i możliwościach Gielguda. Odcięty od reszty Zaliwski musiał wycofać się inną drogą.
Straty polskie wyniosły dwa tysiące ludzi, rosyjskie natomiast pięciuset. Klęska moralna była bardzo duża. Gielgud nie był w stanie podjąć już żadnych działań. Cały oddział ruszył na Żmudź. Podjęto jeszcze kilka ruchów, które nie przyniosły większych rezultatów. Ostatecznie całe wojsko Gielguda przeszło granicę pruską trzynastego lipca i zostało internowane. Zajęcie Wilna z marszu dawało Polakom największe szanse powodzenia. W momencie, gdy siły rosyjskie były jeszcze rozrzucone na dużym obszarze i pojedynczo nie stanowiły żadnego zagrożenia, a słaby garnizon nie mógłby się długo opierać regularnym oddziałom. Tym bardziej, że Chłapowski posiadał informacje od przybywających z miasta do jego obozu emisariuszy, że rosyjskie oddziały są zdemoralizowane, a dowództwo planuje ewakuację miasta. Po bitwie siły polskie na Litwie nie mogły już odegrać większej roli. Rosyjskie dowództwo skierowało przeciwko nim czterdzieści tysięcy żołnierzy. Po kilku tygodniach kampania Gielguda zakończyła się internowaniem w Prusach, a on sam został zastrzelony przez jednego ze swoich oficerów. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia w następnych materiałach.